Tym razem przedstawiamy Forda Mustanga dwa tysiące szesnasty rocznik z motorem trzy i siedem litra V sześć i mocy trzystu czterech koni. Auto z dwa tysiące szesnastego roku, tak jak mówiłem, z przebiegiem, e, sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Niedawno wpadło nam do oferty. Zamieniliśmy poprzedniego Mustanga poliftowego G T K na, na to. Klient przyjechał, dopłacił, zabrał, a my próbujemy sprzedać ten oto egzemplarz. Także wersja cabrio, tak jak widać. Z ciekawostek jest to fajne to, że samochód ma nowe poszycie dachu robione niedawno, które jest jeszcze na gwarancji. Eee, koszt takiego dachu to jest pięć tysięcy, więc mamy tutaj, że tak powiem, spokój na długie lata. Wszystko jest to na gwarancji. Robione jeszcze przez poprzedniego klienta. Także tak auto się prezentuje. Na autku podobno leży ceramika. Może tak być, bo lakier jest naprawdę w ładnym stanie. Ładnie się świeci. Nie ma jakichś większych rys. Samochód ze Stanów był sprowadzony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zresztą po wpisaniu numeru V I N widnieje jeszcze, e, jak było uszkodzone. Uszkodzony był lewy, e, p-, nie lewy, tylko prawy przedni błotnik, e, był wymieniony. Malowany była maska, błotnik, cieniowane były drzwi. I tak to sobie wygląda. Samochód jest ładnie złożony. Ładne szczelinki, nic tu się, że tak powiem, nie dzieje. Lampy oryginalne. Teraz może pokażemy, jak to wygląda. O, proszę bardzo, V I N. Kółka osiemnastki. Opony zimowe. Tarcze nawiercane. Oponek innych nie mamy, więc jak ktoś będzie chciał, to trzeba sobie pomyśleć o drugich oponkach. Albo o całych kołach, trochę większych, żeby nadać mu charakteru. Także bardzo ładna karoseria. O, tył tak samo nawiercany. Stryk.
Środek zadbany. No fajnie, mamy dojazdóweczkę. Pełny dwa tysiące szesnasty rocznik. Spalanie w okolicach jedenastu litrów, więc nie ma tragedii. A mamy tu jeszcze sobie kamerkę. Co prawda małą, ale jest. Otworzymy sobie maskę.
Silniczek bardzo ładnie pracuje. Jakieś tam niedawne wymiany oleju. Tutaj tak samo wymieniana była też olej w skrzyni biegów, wymieniane były świece. Także na dany moment jest dobrze. My po zakupie do, dopracowaliśmy troszeczkę zawieszenie. Zmieniliśmy tam dwa wahacze, końcówkę drążka, drążek, łącznik stabilizatora i jeszcze tam jakieś gumki. Także teraz nic nie stuka, nic nie puka. Aż miło popatrzyć na tą V sześć, jak sobie ładnie pracuje. Teraz może zamkniemy sobie jeszcze daszek, pokażemy daszek, jak wygląda. Dobra. Dach jest nowy, może widać to gołym okiem. Jest na to dokument gwarancyjny, także fajnie, wiadomo jak to z kabrioletami różnie bywa czasami z dachem. Tu jest to nowe, pewne, będzie działać. No i tak to się prezentuje. Także zapraszamy do oglądania, no i przede wszystkim do zakupu.